Serdecznie witam Państwa radnych obecnych w czternastoosobowym składzie, a więc witam i te obrady rozpoczynamy. Witam bardzo serdecznie Pana Wójta i Panią Skarbnik. Bardzo mi miło jest powitać Państwa sołtysów, Państwa dyrektorów oraz kierowników referatów jednostek organizacyjnych gminy Iwierzyce. Pragnę poinformować, że obrady sesji są nagrywane i transmitowane, a więc Państwo udzielają poprzez udział w tym posiedzeniu udzielają zgody na publikację wizerunku, jak również treści wygłaszanych podczas tych obrad. Państwo radni otrzymali porządek posiedzenia. Czy są jakieś uwagi dotyczące tego porządku? Nie widzę. Przystępujemy zatem do realizacji. I punkt drugi, przyjęcie protokołu z trzynastej sesji Rady Gminy. Pragnę poinformować, że ta trzynasta sesja Rady Gminy miała miejsce dwudziestego grudnia. Była to sesja budżetowa, tam uchwalaliśmy budżet i wieloletnią prognozę finansową. Protokół z tej sesji jest sporządzony, był dostępny w biurze Rady, jak również jest dostępny na dzisiejszym posiedzeniu. Czy Państwo radni chcieliby zapytać, czy wnieść jakieś uwagi do tego protokołu? Nie widzę żadnych zgłoszonych uwag. Przystępujemy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z tej sesji? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję bardzo. Kto z Państwa radnych jest przeciwny? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za przyjęcie protokołu z trzynastej sesji Rady Gminy głosowało czternastu radnych, a więc protokół został przyjęty, zatwierdzony. I punkt trzeci, podjęcie uchwał w sprawach trzy jeden zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Proszę Panią Skarbnik o przedstawienie projektu uchwały.
Wysoka Rado, projekt uchwały Rady Gminy Iwierzyce w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Podstawę prawną macie Państwo przed sobą. Rada Gminy Iwierzyce uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zwiększa się dochody budżetu gminy o kwotę milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy, w tym dochody bieżące o kwotę milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer jeden. Paragraf dwa. Zwiększa się wydatki budżetu gminy o kwotę milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy, w tym wydatki bieżące o kwotę milion dziewięćdziesiąt pięć tysięcy osiemset czterdzieści dziewięć złotych osiemdziesiąt siedem groszy zgodnie z załącznikiem numer dwa. Paragraf trzy. Wykonanie uchwały zleca się wójtowi gminy Iwierzyce. Paragraf cztery. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wnioskowi gminy Iwierzyce wojewoda podkarpacki przyznał właśnie taką kwotę na tak zwane dopłaty ze środków Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej i nasza gmina tymi dopłatami została objęta w kwocie właśnie zaprezentowanej w tej uchwale dotyczącej zmian w budżecie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeżeli tą zmianę zaakceptujemy, no to ten budżet o taką kwotę się powiększa. Będzie możliwość również podpisania umowy, wyłonienia wykonawcy na realizację tych przewozów. Czy Państwo radni chcieliby o coś zapytać? Nie widzę i nie słyszę pytań. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tej uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto z Państwa radnych jest przeciwny? Dziękuję. Kto z Państwa radnych wstrzymał się od głosu? Dziękuję. W wyniku głosowania za przyjęciem uchwały głosowało czternastu radnych, jeden nieobecny, a więc uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. I punkt cztery, wolne wnioski i zapytania. Proszę bardzo, ktoś z Państwa radnych, ktoś z zaproszonych gości, jakiś wniosek, jakieś zapytanie? Nie widzę. Szanowni Państwo, zamykam obrady czternastej sesji Rady Gminy. Dziękuję.